Teraz czas na zapowiedzi ciekawych wydarzeń w gminie Chrzanów. W dniach od 4 do 5 listopada w Miejskim Centrum Kultury i Sztuki w Chrzanowie odbędzie się kolejna edycja dziecięcych spotkań folklorystycznych Bosa Nóżka. Wstęp wolny dla publiczności. Również 4 listopada, ale o godzinie 16:30 spotkanie z jogą w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Chrzanowie. Wstęp wolny. Kabaret Siedmiu Wspaniałych, czyli Klika Chrzanowska, serdecznie zaprasza na spektakl pod tytułem Pidżama Party. Wydarzenie odbędzie się 6 listopada o godzinie 17 w klubie Stara Kotłownia. Wstęp wolny. 11 listopada w Chrzanowie obchody Święta Niepodległości. O godzinie 8 z Placu Tysiąclecia wyruszy wycieczka rowerowa z okazji Narodowego Święta Niepodległości. Organizatorem jest Stowarzyszenie Chrzanowskich Cyklistów. O godzinie 10 msza święta za ojczyznę w kościele Świętego Mikołaja, a o godzinie 11 Chrzanowski Marsz Niepodległości Nordic Walking. Zapisy na stronie pifsport.com.pl. Zgłoszenia do 9 listopada. Po południu o godzinie 14:30 nastąpi złożenie kwiatów przed Pomnikiem Zwycięstwa i Wolności, pokaz tańców narodowych w wykonaniu zespołu pieśni i tańca Krakowiaczek oraz ceremonia ślubowania klas mundurowych drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Chrzanowie. A o godzinie 15:30 w sali teatralnej Miejskiego Centrum Kultury i Sztuki w Chrzanowie rozpocznie się koncert piosenek Agnieszki Osieckiej i Jeremiego Przybory oraz pokaz filmu niemego z muzyką na żywo. Bezpłatne wejściówki są do odebrania w kasie Kina Sztuka. Ponadto będą również wydarzenia towarzyszące w Chrzanowskiej Bibliotece. Szczegóły na plakatach. Studium Miasta to tytuł wystawy fotografii Jacka Durskiego. Wernisaż odbędzie się 14 listopada o godzinie 18:30 w Galerii Sztuki na Styku działającej przy Miejskim Centrum Kultury i Sztuki w Chrzanowie. 15 listopada himalaista Krzysztof Wielicki będzie gościem tegorocznego festiwalu podróżniczego Twój Kierunek, organizowanego przez Miejskie Centrum Kultury i Sztuki w Chrzanowie. W programie spotkania z wyjątkowymi podróżnikami, warsztaty, tematyczne stoiska, wystawy czy prelekcje filmów górskich. Karnety festiwalowe w cenie 40 zł w przedsprzedaży i 45 zł w dniu wydarzenia do kupienia w kasie Kina Sztuka w Chrzanowie lub online.
Witam serdecznie. Zapraszam na festiwal podróżniczy Twój Kierunek. To już niedługo, 15 listopada w Chrzanowie. Myślę, że będzie wiele prelekcji, będą filmy górskie, będą stoiska, wystawy. Ja przybędę tam ze swoją prezentacją pod tytułem Góry i ludzie. Tak, ludzie, których spotkałem na swojej górskiej drodze. Do zobaczenia. Krzysztof Wielicki.
Również 15 listopada o godzinie 11 kolejne spotkanie Klubu Gier Planszowych w Chrzanowskiej Bibliotece. Chrzanowska Biblioteka zaprasza wystawców, którzy chcą wziąć udział w kiermaszu świątecznym w bibliotece w godzinach od 10 do 14 6 grudnia o zgłaszanie się do 30 listopada na adres mailowy promocja@bibliotekachrzanów.pl. Sprawdźmy jeszcze, jakie propozycje kinowe czekają w Chrzanowskim Kinie Sztuka. A tam polska komedia z Piotrem Adamczykiem i Iloną Ostrowską zatytułowana Seks dla opornych.
Właśnie to jest normalne, że czegoś chcemy, czego nigdy byśmy nie byli w stanie.
To jest taki wstęp, tak, żebyś ty mogła powiedzieć o swojej fantazji.
Fantazjuję o seksie w miejscach publicznych z kimś trzecim. Mógłbyś spokojnie do nas dołączyć.
Jesteś kobietą mojego życia.
To dlaczego się ze mną nie kochasz?
Naprawdę byś tak chciała? Seks od rana do nocy?
Co ty, tak se gadam.
Ponadto film dla dzieci Biuro Detektywistyczne Lassego i Mai, Licz do czterech.
Najważniejsze to ustalić, kto wkłada kostium. Ale jak? I wstrzymać zawody.
Pierwszy się przewróci i już nie powróci.
Może chodzić o zemstę.
Albo o pieniądze.
Drugi w ogniu spłonie, więc przegra i koniec.
Jeśli nic się nie wydarzy, zamkniecie swoje biuro detektywistyczne.
Trzeci z hukiem padnie, z zawodów odpadnie.
Od teraz działamy osobno.
Niemożliwe! Potrzebujecie się nawzajem!
Jak zakończy się ta gra? Licz do czterech, strzeż się zła. Raz, dwa, trzy, cztery.
No! Wymiatamy.
Have you heard of the Grabber? I killed him.
Ostatnia propozycja to film Czarny Telefon 2.
Finn, I had a bad dream. It was about missing kids.
It was just a dream.
About a real place. A youth camp. We have to go there.
Hello, Finny.
You killed me! It took me a long time. But you of all people know they're dead.
Szczegółowy repertuar znajdziecie Państwo na stronie internetowej MCKIS lub na biletynie.pl.